Mars, czerwona planeta, sąsiad, który od wielu lat żyje w świadomości człowieka jako kolejny punkt na mapie eksploracji i zrozumienia świata, w którym żyjemy. W popkulturze natomiast Mars często jest siedliskiem wszelkiego rodzaju stworów, kosmitów, zielonych ludzików, których intencje dalekie są od przyjaznych. W wielu historiach, które dzieją się gdzieś w przyszłości, Mars jest już skolonizowany. I tak właśnie jest w grze, którą zajmiemy się w tych retrognatach, czyli Red Faction. Studio Volition zajmuje szczególne miejsce w moim sercu. Dlaczego? Stworzyło serię Free Space, jeden z najlepszych cyklów gwiezdnych symulatorów, gatunku, który dzisiaj jest już niestety zapomniany, prawie zapomniany. Były to jednak pierwsze dzieła tego studia, których można już nie pamiętać. Do ich współczesnych dokonań zalicza się serię Saints Row. To oni są odpowiedzialni za wydaną w 2001 roku Czerwoną Frakcję. Dużą popularnością w latach 90. cieszyły się gry Descent oraz jej kontynuacja. Były to strzelanki korytarzowe, które różniły się od zwyczajnych FPS-ów tym, że kierowało się myśliwcem. W tej serii swoje początki ma właśnie Red Faction. Kiedy myszka i klawiatura zaczęły wypierać takie kontrolery jak joystick, wszelkie symulatory czy nawet bardziej arcade'owe strzelanki takie jak Descent zaczęły tracić na popularności. Trzecia część cyklu sprzedała się bardzo słabo, jednak w produkcji była już kolejna. Główną cechą Descent 4 miało być zniszczalne otoczenie. Porażka Descent 3 przekreśliła plany na kolejną część, jednak koncepcja otoczenia, które można było niszczyć, pozostała. Ostatecznie odpowiedzialne za Descent Studio Parallax się podzieliło, a jednym z dwóch tworów, które powstało, było właśnie Studio Volition. Prace nad Red Faction rozpoczęły się w 1998 roku. Był to rok przełomowy, bowiem ukazał się w nim Half-Life. Valve odświeżył skostniałą już nieco formułę strzelanek pierwszoosobowych i wpływ tego widać w Red Faction.
Faction will lead you to freedom.
Nim jednak zabrano się za tworzenie gry, konieczny był nowy silnik. Jego główną cechą miało być praktycznie w pełni zniszczalne otoczenie i chodziło tu nawet o ściany. Tę funkcję nazwano Geometric Modification, czyli w skrócie GeoMod. Red Faction był pierwszym FPS-em, w którym zastosowano to na taką skalę. Jednak jego implementacja była bardzo problematyczna i twórcy napotkali po drodze sporo trudności związanych z odpowiednim renderowaniem otoczenia oraz dodatkowymi skryptami sztucznej inteligencji. Pomimo tych problemów Red Faction ukazuje się w 2001 roku i okazuje się bardzo dużym sukcesem.
Akcja gry przenosi nas na Marsa. Nie jest to jednak utopia, która marzy się idealistom, a ponura górniczo-przemysłowa kolonia. Pod tym względem gra troszkę inspiruje się filmem Pamięć Absolutna. Panuje w niej korporacyjny wyzysk, a pracownicy traktowani są jak bydło. Możecie się więc domyślić, że kilku jednostkom nie w smak takie traktowanie i postanawiają się zbuntować. Red Faction nie bawi się w długie wstępy, praktycznie od razu przechodzimy do akcji, a przedstawienie świata toczy się razem z postępowaniem fabuły. Prawda jest jednak taka, że fabuła nie odgrywa w Red Faction jakiejś znaczącej roli. Istnieje po to, by gracz miał jakiś pretekst parcia do przodu przez kolejne lokacje. Korporacyjne konszachty, tajemnicze wirusy, klisza na kliszy i do tego zagrana dosyć kiepsko, bo aktorstwo nie jest najwyższych lotów.
Don't panic, Parker. I should be able to hack the doors open in a minute or two. Okay, now you can panic. There are guards coming.
Jednak banał fabularny wcale nie przeszkadza, bo Red Faction nadrabia to frajdą płynącą z rozgrywki. Produkcja studia Volition idzie szlakiem rozpoczętym przez Half-Life'a, a kontynuowanym przez Unreal, szlakiem przygodowego FPS-a. Zresztą grając w Red Faction czuć bardzo taką Half-Life'owość, zarówno jak popatrzymy na to, jak rozgrywka jest poprowadzona, pewne elementy interfejsu, czy też tak zwane czucie broni podczas strzelania. I najlepsze jest to, że nie ma w tym nic złego, ponieważ dobre wzorowanie się na najlepszych jest jak najbardziej mile widziane, pod warunkiem, że nie jest to zwykła zrzynka, a Red Faction zrzynką z Half-Life'a nie jest. Najważniejsze, że w produkcję studia Volition ciągle dobrze się gra. Co prawda oprawa audiowizualna się troszkę zestarzała, ale pod względem przyjemności ze strzelania Red Faction spisuje się naprawdę dobrze. Rodzajów broni jest całkiem sporo, a większość z nich posiada dwa tryby strzelania. Są całkiem fajnie zaprojektowane i czuć, że mają kopa. Wykorzystują one czasem technologię Geomod, bo mamy na przykład broń, która potrafi strzelać przez ściany. Przeciwników do ubicia zawsze jest pod dostatkiem, bo oprócz kilku rodzajów korporacyjnych trepów znajdziemy na Marsie zmodyfikowane genetycznie zwierzątka oraz różnego rodzaju roboty. Co jakiś czas natrafimy również na bossa, a naszym zadaniem będzie wymyślenie, jak ubić skubańca. Co ciekawe, natrafimy też na misje skradankowe, podczas których musimy wrogów unikać. Co prawda można przyjąć taktykę full Rambo, ale w tych momentach raczej się ona nie opłaca. Te sekcje nie są może specjalnie rozbudowane i raczej proste, ale i tak stanowią fajne urozmaicenie. Świetną sprawą są natomiast momenty, w których sterujemy pojazdami. Co jakiś czas przyjdzie nam wsiąść do jeepa, myśliwca czy też nawet łodzi podwodnej. Kierowanie tymi machinami jest niezwykle przyjemne i intuicyjne. Oczywiście nie trzeba dodawać, że tego typu etapy są zazwyczaj bardzo intensywne pod względem natężenia eksplozji na metr kwadratowy. Jeżeli miałbym się do czegoś przyczepić, to właśnie do Geomoda, a konkretnie do niewielkiego wykorzystania go na przestrzeni rozgrywki, mimo tego, że wcześniej nie spotkało się tego na taką skalę. Miejsc, które możemy doszczętnie zniszczyć, jest ograniczona ilość i zazwyczaj są one umieszczone liniowo. Z drugiej jednak strony ówczesna moc obliczeniowa komputerów nie pozwalała na jego szersze zastosowanie. Twórcy musieli więc pójść na kompromis, jednak gra reklamowana była właśnie pod tym kątem. Oprócz tego sztuczna inteligencja wrogów czasem nie domaga. Zarówno Half-Life, jak i Unreal mogły pochwalić się zaawansowaną jak na tamte czasy inteligencją przeciwników, a wyszły wcześniej niż Red Faction. Mimo tego Volition odwaliło kawał dobrej roboty, tworząc grę o górnikach walczących o wolność. Co prawda w pewnym momencie człowiek zaczyna się zastanawiać, kurczę, skoro im było tak źle, to dlaczego po prostu się nie zwolnili, ale a zresztą kogo to obchodzi. Red Faction poradził sobie całkiem dobrze nawet w obliczu konkurencji, z którą miał w 2001 roku do czynienia. Przypomnijmy, że w tym czasie wyszedł chociażby Halo oraz Return to Castle Wolfenstein. Szkoda tylko, że kolejne części nie były już tak udane. Co prawda Red Faction Guerrilla była całkiem fajna, ale dwójka oraz Armageddon utrzymywały co najwyżej przeciętny poziom. Nie obraziłbym się jednak, gdyby w przyszłości jakiś Red Faction się jeszcze pojawił. Do usłyszenia.
Please, leave me alone.
You are entering my inner sanctum now, Parker.
I'm just doing my job.
Enjoy your last few minutes of normal life.
Hey, you! Stop right